Dzisiaj mam na ósmą i pomiędzy pierwszymi dwoma klasami nie mam absolutnie żadnej przerwy, więc odezwę się do was już na spokojnie, po żeby się nie spóźnić, bo jest siódma czterdzieści, a chciałam jeszcze jakąś kawę zdążyć wziąć. Dobra, w końcu mogę się tutaj do was tak bardziej na spokojnie odezwać. Skończyłam już dwie klasy, miałam dzisiaj na ósmą, tak jak wam rano wspomniałam, tylko że wstałam troszeczkę za późno, bo nie obliczyłam tego, ile tak naprawdę czasu potrzebuję i nawet nie zdążyłam po moją poranną kawę, także byłam teraz. Proszę bardzo. Dunkin' i Starbucks właśnie należą tutaj też do mojego uniwersytetu, mają właśnie swoje i możemy tam te nasze meal swipes wykorzystywać i w ogóle. I odkąd przyjechałam, to byłam tam codziennie, więc jeden z pracowników już nawet zna moje imię, dlatego jak tam wchodzę, to już od razu krzyczą Natalia. No. Moje zamówienie też zapamiętali. Pierwszą klasę miałam wprowadzenie do marketingu, bardzo mi się podoba, to jest w ogóle chyba jeden z moich ulubionych profesorów. Skończyłam o dziewiątej piętnaście i później od razu o dziewiątej trzydzieści mam kolejną, czyli Science of Language, więc mam dosłownie piętnaście minut, żeby przebiec z budynku do budynku. To jest dosyć dużym wyzwaniem, szczególnie że właśnie ten pierwszy profesor trochę przedłuża nam jeszcze te wykłady. Teraz mamy godzinę jedenastą pięć, ja dopiero o dwunastej trzydzieści zaczynam kolejną klasę, więc mam taką spokojnie godzinkę, żeby sobie jeszcze coś powtórzyć, bo kolejna to będzie hiszpański. Przez te trzy miesiące pozapominałam troszeczkę rzeczy. Możecie w ogóle dać znać, jak wam się podoba ten kadr, bo aktualnie moja kamerka stoi na lodówce. Swoją drogą na tą klasę z marketingu gościu nas poprosił, żebyśmy zrobili takie karteczki z imieniem. Mam nadzieję, że wam się podoba. To jest w ogóle mój zeszyt do hiszpańskiego. Przeżył ze mną już dwa semestry i jeszcze przynajmniej dwa powinien pociągnąć. Cztery semestry hiszpańskiego będę miała, tak mi się wydaje. Ale to jeszcze muszę się spotkać z moim tym advisorem i ustalić, bo do końca nie jestem pewna. No trochę tego jest. A oprócz tego jeszcze mamy taką szybką powtórkę z czasów i oczywiście zaczynamy od czasu teraźniejszego. Jakieś tam wyjątki i w ogóle. Gdyby nie te nieregularne czasowniki, to życie byłoby takie piękne. Ale nie ma co narzekać, bo sama sobie wybrałam ten język. W ogóle wczoraj jak robiłam kolację, to sobie przecięłam palce. Idealnie kciuka. Ale na szczęście miałam plasterek. A czekajcie, jeszcze coś mi się przypomniało. To wam też pokażę jako taką ciekawostkę. Tak jak już pewnie wiecie, albo nie, jak nie wiecie, to się dowiecie. Oprócz na studia chodzę też teraz do pracy i dostałam cały pliczek dokumentów. To jest tylko dla międzynarodowych studentów, bo jeżeli macie obywatelstwo amerykańskie, no to macie dużo łatwiej. Tylko nie mogę wam za bardzo pokazywać, bo tam są moje dane, ale generalnie to są dokumenty związane z podatkami. Także muszę jeszcze to wszystko wypisać, zrobić skan paszportu, skan wizy studenckiej, I dwadzieścia, taki dokument, który dostajecie też do wizy i coś jeszcze? Nie, chyba to wszystko. No, więc muszę to wypełnić, podpisać i skan wysłać na maila do mojego pracodawcy.
Skończyłam już hiszpański i teraz mam trochę ponad dwie godziny przerwy, więc idę na szybki obiad z moją koleżanką, a później wracam do akademika. Tak wam jeszcze szybko pokażę. Tutaj mamy właśnie wejście do naszego jakby pokoju. I tak, tutaj po prawej jest pokój naszych współlokatorek. Teraz akurat jest otwarty, ale nie wiem, czy tam są. A tutaj jest nasz. Ale dodatkowo właśnie każde drzwi się zamykają, więc żeby wejść do konkretnego pokoju, no to e, musicie mieć kartę. Czyli po prostu tamte dwie nie mogą wejść do naszego pokoju, a my nie możemy wejść do nich, jak ich nie ma. Nie ma Kylie. Ale są jej rzeczy, to na pewno jest w łazience. Jak wyjdzie, to zapytamy, jak tam jej dzień mija. Jak wam się podoba mój outfit dzisiaj? Trochę bardziej elegancko niż zwykle, ale to dlatego, że ostatnio jak przyszłam pierwszy raz na te zajęcia z marketingu, to niektórzy byli w garniturach, więc żeby nie robić siary, to dzisiaj też się ubrałam. Kylie!
This morning I had Greek. Here's the book.
Ta książka to jest taka cegła, że ja nie mam pytań, nie?
We were doing accents today on how to place accents on words.
Did you like it?
Mm-hmm. <laughs> And then I went to my sociology class. I mean, yeah. And that was very fun. I have a presentation on Wednesday.
Miałam sobie w ogóle teraz zrobić przerwę i nic nie robić, niczego się nie uczyć i w ogóle, ale przypomniałam sobie, że na kolejną klasę, to jest Methods in Media Studies, o dziwo nie możemy mieć laptopów. W sensie nie możemy mieć na niektórych zajęciach, bo na inne jest wymagany. Nieważne. Ogólnie dzisiaj nie możemy mieć e, laptopa i na każde zajęcia dostajemy do przeczytania jakieś tam różne artykuły, wycinki z gazet, takie pierdoły. No i ja tak jak zawsze zrobiłam sobie notatki w dokumentach Google. No ale teraz muszę to wszystko przepisać na papier. Bo jak mnie o coś zapytają, to, że tak powiem, będę miała mały problem. Taki zeszyt mam piękny, nie było różowych niestety, więc e, wzięłam fioletowy. I teraz to wszystko, co wczoraj napisałam, muszę przepisać. piętnasta piętnaście, a o szesnastej pięćdziesiąt pięć zaczynam. Mam a dokładnie trzy strony notatek. Do przeczytania mieliśmy pięćdziesiąt siedem stron łącznie, więc z tego mi po prostu wyszły trzy strony najważniejszych informacji. Przynajmniej najważniejszych dla mnie. Się dzisiaj okaże, czy dobrze to zrobiłam. Nastąpiła mała zmiana outfitu, widzowie, bo stwierdziłam, że na tą wieczorną klasę a, ma być mi wygodnie. Więc mamy bluzę, krótkie spodenki i kawusie. To już jest druga, nie, trzecia dzisiaj, ale inaczej nie damy rady.
Mam jeszcze chwilę czasu, bo klasa zaczyna się za piętnaście minut, to tak wam na szybko pokażę. Tutaj na korytarzu jest w sumie właśnie w kilku budynkach tak jest, są rozłożone takie komputery, z których możecie sobie po prostu korzystać. Nie musicie mieć żadnej zgody, nic. Po prostu stoją do waszej dyspozycji. Ja jeszcze z nich nigdy nie korzystałam, no ale warto wiedzieć, że jak coś, to tutaj są.
Those political and economic changes. Influence policies, for instance.
Wróciłam. Właśnie zabieram się za kolację, ale chciałabym wam pokazać jedną rzecz. O, Kylie właśnie wróciła. How was your class?
Ugh, it was disgusting.
Oh.
The lab.
Kieliszek. Ale widzowie, on jest po pierwsze z różowego szkła, a po drugie ma tutaj taką śliczną kokardkę. Także oficjalnie będziecie go widywać tutaj raczej często ze mną. I zapłaciłam za niego dokładnie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Także mam nadzieję, że podoba wam się ten zakup. Mi podoba się bardzo, zaraz muszę go tylko umyć. A na kolację, uwaga, uwaga, zjemy sobie pierogi ruskie, ponieważ mam na nie ochotę.
I'm peeing the sink.
God. No, it's been like that for the past twenty minutes. Hi. Przebrałam się na razie tak na szybko w takie domowe rzeczy, bo jeszcze mam trochę do wyjścia. Dzisiaj mam kolejny dzień pracy. Trzeci już. O dziesiątej zaczynamy. Aktualnie jest ósma czterdzieści osiem. Ja przed chwilą też rozmawiałam jeszcze z dziadkami właśnie, poszłam na taki mały spacer do parku. Dostałam wczoraj wieczorem w ogóle zaproszenie na śniadanie z moim wydziałem. W zeszłym semestrze też byłam na czymś takim, tylko wtedy to była kolacja chyba? Albo obiad. Już nie pamiętam. I później stamtąd prosto do biura idę, bo będę miała bliżej nawet z tamtego budynku do biura niż mam z akademika. Pracę kończę o siedemnastej. Wezmę ze sobą kamerę, no ale nie obiecuję, ile uda mi się nagrać, no bo nie wiem, co będziemy dzisiaj robić dokładnie. Czy w ogóle będę mogła tam coś nagrywać. To się wszystko okaże. Ale postaram się chociaż wam biuro moje pokazać, bo jest naprawdę fajne. Dostałam własne biurko, komputer. Dzisiaj mamy mrożoną kawę w ogóle, bo jest ciepło strasznie. dwadzieścia cztery stopnie. A dla tych, co nie wiedzą w ogóle, to pracuję jako social media assistant dla N Y U i nagrywam im właśnie jakieś materiały na TikToka, na Instagrama. Parę wywiadów zrobiłam ostatnio, mogę wam tutaj w ogóle wrzucić zdjęcie. Taki piękny mikrofon miałam. Tylko niektóre z tych materiałów edytuję ja, a niektórymi zajmuje tam się ktoś inny, więc nie do wszystkiego mam jeszcze dostęp, ale jak tylko coś dodadzą, to będę wam udostępniać na Instagramie na pewno moim własnym, prywatnym, na relacji. Możecie dać znać, jak wam się podoba moja koszulka z pracy. Dostałam ją pierwszego dnia. Mam jeszcze dwie inne, ale ta chyba jest na razie moją ulubioną.
Miałam przyjść na samą kawę, ale dostałam jeszcze bajgla na wynos. Bardzo miło było, podobało mi się. Było troszkę mniej osób niż myślałam, ale to pewnie dlatego, że, że to się zaczęło o dziewiątej. Ja przyszłam dziewiąta trzydzieści. Teoretycznie trwa do jedenastej, ale wychodzi na to, że wszyscy byli tam jednak szybciej. No, także będę miała lunch, a później do pracy. Skończyłam robotę na dzisiaj. Jest godzina siedemnasta. Równe siedem godzin tutaj byłam. Teraz idę sobie na jakiś mały spacer, bo siedziałam przy laptopie o wiele za dużo godzin. Mówiłam, że będę wykorzystywać ten kieliszek do picia coli. Czy jest to konieczne? Absolutnie nie. Ale czy smakuje milion razy lepiej? Tak. Stwierdziłam, że zasłużyłam po całym dniu w robocie. Trochę wam nagrałam telefonem, bo nie brałam kamery, jak szliśmy faktycznie nagrywać. Ale dzisiaj był taki festyn, Club Fest to się nazywało. Czyli, że właśnie wszystkie jakieś kluby, które są w N Y U i sportowe, jakieś związane z kulturą, z jedzeniem, no cokolwiek sobie nie wymyślicie, to właśnie przedstawiały swoje programy, co oferują i tak dalej, żeby inni uczniowie mogli dołączyć. Tylko znowu, no nie ja będę to montować, więc nawet nie mam tych materiałów, żeby wam pokazać, ale musicie mi uwierzyć, że tak było. Oprócz tego jeszcze nagrałyśmy kilka takich luźnych jakichś TikToków, rozplanowałyśmy content na cały tydzień. W każdy czwartek w ogóle dodaję coś takiego jak Research Roundup, czyli e, jakieś tam researche, które zrobili czy uczniowie, czy studenci, czy osoby, które skończyły właśnie N Y U, więc takie informacyjne bardziej. Chyba tyle. Zmontowałam parę TikToków, ale to tych właśnie takich luźniejszych. Ogólnie bardzo miły dzień, bardzo produktywny dzień. No a ja teraz sobie wypiję moją kolkę, zobaczę, co mam dokładnie do zrobienia, no bo jutro znowu mam cztery klasy od ósmej. A później sobie pooglądam może trochę jakiegoś YouTube'a, czy właśnie coś na Netflixie, jak znajdę czas. Zobaczymy, ile mi zejdzie z pracą domową.
Dzisiaj jest tak zimno, że ja nie mam pytań. dwanaście stopni. Rozumiecie to? Często do mnie piszecie, że właśnie planujecie się niedługo wybrać do Nowego Jorku czy coś i pytacie o pogodę, jakie ubrania wziąć, także mam nadzieję, że się cieszycie, bo wasza ulubiona pogodynka wraca. Ja skończyłam już dwie pierwsze klasy, jeszcze dwie przede mną, hiszpański i później Methods in Media Studies, tak jak właśnie w poniedziałek, bo plan mam identyczny poniedziałki i środy. Jestem tutaj sama, moje wszystkie współlokatorki sobie poszły, a ja, żeby nie marnować teraz czasu, to powtórzę sobie trochę hiszpański, jakieś słówka, bo wydaje mi się, że dzisiaj może być quiz pierwszy niezapowiedziany taki, taki kartkówka, quiz, coś takiego. Tak samo jak właśnie w zeszłym semestrze nam robili, a chciałabym go jednak dobrze napisać. Cieszę się, że teraz mamy tutaj taki salon właśnie połączony z kuchnią, bo dzięki temu mogę się tutaj uczyć i nic mnie nie rozprasza, bo jednak jak jestem w pokoju, to tak średnio chce mi się uczyć. Więc jeżeli macie problem, żeby się zmotywować do nauki, pracy czy czegokolwiek, to poszukajcie sobie innego miejsca. Naprawdę może bardzo pomóc. I knew this was gonna happen one day. Let me open the door for you. Oh. You're welcome.
Uh, thank you.
Pamiętacie, jak wam mówiłam, że te dwa pokoje tutaj nasze oddzielnie się jakby otwierają na klucz? No to Kylie właśnie wyszła z pokoju i zatrzasnęła sobie drzwi, więc czekała na mnie w salonie, aż wrócę z zajęć i będę mogła je otworzyć. Zawsze jak tutaj przychodzę, to mam jakoś tak więcej motywacji do nauki, więc właśnie tak spędzę resztę swojego wieczoru. A za godzinę jeszcze idę na ostatnią klasę. Także chwilę się pouczymy, trochę obowiązków. Wzięłam jeszcze sobie tylko kawę.
Uh, your equipment will be released to a student on the wait list. Um,
His whole family was there too, watching him.
Jak wcześniej właśnie wróciłam do akademika, żeby Kylie otworzyć drzwi, bo się zatrzasnęła. W ramach podziękowania kupiłam jej Pop-Tarts. Nigdy ich nie jadłam w ogóle i cały czas jej gadałam, że chciałabym spróbować, więc w końcu, w końcu będę miała okazję. Tutaj mamy truskawkowe. Na te najbardziej nie mogę się doczekać, także będziemy, tu jest osiem w środku, także będziemy miały śniadanie na osiem dni. No bez szesnaście, no to się podzielę oczywiście, nie? Nie zjem wszystkich sama, nie będę taka. Oni to jedzą i na śniadania, i jako taką przekąskę.
Także zrobimy sobie test razem na pewno. Jeszcze testera nie mamy, mamy tylko mikrofalówkę i piekarnik, a to się właśnie do testera wkłada najlepiej. A o dziewiętnastej w ogóle umówiłyśmy się z tymi dwoma pozostałymi naszymi współlokatorkami, żeby podpisać coś takiego jak living agreement. E, właśnie każdy z pokoi dostaje taki dokument do wypełnienia. Tam są różne pytania i w ogóle i później każda z nas musi to podpisać, żeby później nie było jakichś problemów odnośnie mieszkania razem.
Oh god. Okay. Um, which I can put it out there.
Wracając z siłki oczywiście zeszłam sobie po kawę. Mamy cold brew z odrobiną mleka owsianego, jak zawsze. Ja właśnie skończyłam robić makijaż, zaraz muszę się jeszcze tylko przebrać i na dziesiątą idziemy do pracy. Mała przerwa na szybką kawę. Skończyłam już pracę na dzisiaj i przed chwilą dostałam też maila, że moja książka jest gotowa do odbioru, bo zamówiłam podręcznik do, do marketingu, więc pójdziemy sobie go razem odebrać do sklepu N Y U. Na samym wejściu tutaj mają właśnie jakieś ubrania, dresy, bluzy. Tutaj cała ściana czapek z daszkiem. Nie będę wam teraz tylko wszystkiego pokazywać, bo myślę, że ten film byłby za długi, ale jeżeli będziecie chcieli, to w jakimś oddzielnym możemy to zrobić. Widzicie tą cegłę? Teraz przynajmniej będę miała się z czego uczyć. Myślałam, że będzie troszkę mniejsza, ale jednak nie. Niespodzianka.
And I agree because, and then draw it back to.
To like necessarily specifically address. I
Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny piątek. Aktualnie mamy prawie godzinę piętnastą, ja już jestem po wszystkich zajęciach, obowiązkach. Generalnie mam wolne do końca dnia. Tak swoją drogą znajdujemy się przy Madison Square Garden, dosłownie obok mnie jest ten stadion. Za niedługo w ogóle widzę się z Marią, czyli z tą dziewczyną, z którą nagrywałam content dla Liberty Bagels niedawno. Przejdziemy się pewnie trochę, pójdziemy na jakąś kawę. I tak sobie pomyślałam, że to w sumie też będzie dobry moment na zakończenie tego vloga, bo wydaje mi się, że mam dużo za dużo i tak materiału. O, dzień dobry. To chyba będzie jeden z dłuższych vlogów, jaki tutaj nagrałam. A ja wam życzę miłego dnia, wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. I widzimy się niedługo. Bye!
He knows things are wrong and he's right.